Tworzenie sondy. W tym filmie pokażemy konfigurację mapy z badaniem opinii z wykorzystaniem formularza badania typu sonda. Na potrzeby naszego przykładu wykorzystamy trasy rowerowe na terenie województwa małopolskiego. W badaniu opinii typu sonda wykorzystywany jest tylko jeden element badania, badający postawę i preferencję respondentów w odniesieniu do wybranych obiektów przestrzennych, na przykład Velo Małopolska, trasy rowerowe. Respondent wypełnia badanie opinii z wykorzystaniem aplikacji mapowej, na której prezentowana jest wskazana w formularzu badania warstwa przestrzenna. Przed przystąpieniem do konfiguracji badania opinii typu sonda należy przygotować formularz badania typu sonda. W tym celu wybieramy przycisk Dodaj zasób, Nowy formularz badania. W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się studio formularzy badań z aktywną zakładką Typ badania. Wybieramy kafelek sonda. Badanie typu sonda odnosi się do warstw przestrzennych, dlatego w kolejnym kroku otworzy się formularz Wybierz warstwę przestrzenną. Warstwa przestrzenna, którą chcemy wykorzystać w badaniu, musi być wcześniej przygotowana jako zasób dostępny w menadżerze zasobów. Link do filmu pokazującego, w jaki sposób przygotować warstwę przestrzenną, znajduje się poniżej. Korzystając z elementu filtrowania, możemy szybko wyszukać interesującą nas warstwę. Zaznaczamy wybrany przez nas zasób i wybieramy przycisk Utwórz sondę z wybraną warstwą. Automatycznie została uaktywniona zakładka Treść. Możemy teraz przystąpić do konfiguracji treści badania. W panelu po prawej stronie mamy dostęp do elementów treści badania. W ramach sondy można zdefiniować następujące elementy treści: wstęp oraz sonda. Definiujemy wstęp, a następnie wybieramy przycisk Dodaj. Kolejnym elementem, jaki dodamy do treści formularza badania, jest sonda. Określamy tytuł, opis, liczbę obiektów możliwą do wskazania przez respondenta na mapie oraz konfigurujemy opcję ustawienia hierarchii obiektów. Wybór przycisku Dodaj powoduje dodanie elementu do treści badania. Skonfigurowaną treść formularza badania zapisujemy, przechodząc na zakładkę Zapisz. Wprowadzamy nazwę i opis zasobu. Możemy także skonfigurować pozostałe metadane oraz dodać miniaturę do zasobu. Na końcu wybieramy przycisk Zapisz. Formularz badania typu sonda został zapisany jako nowy zasób. Użytkownik ma również możliwość bezpośrednio po zapisaniu formularza badania typu sonda przejść do konfiguracji mapy z badaniem opinii, klikając przycisk Zapisz i przejdź do konfiguracji mapy z badaniem opinii.
W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się studio aplikacji mapowej. Aplikacja otwiera się z aktywną zakładką Badanie opinii. Przed chwilą utworzona sonda została automatycznie dodana do aplikacji mapowej, a warstwa przestrzenna z nią powiązana wyświetlona na mapie. Mapa z badaniem opinii może składać się z kilku formularzy badań: geoankiet, ankiet i sond. Jeśli jest taka potrzeba, użytkownik może dodać ankietę czy geoankietę. Korzystając z elementu filtrowania, można szybko wyszukać interesujący formularz badania opinii. W przedstawionym przykładzie poprzestaniemy na sondzie, która została utworzona w trakcie prezentacji. Konfiguracja badania opinii odbywa się z wykorzystaniem funkcji w prawym panelu. W zakładce Dodaj treść można ustawić dodatkowy wstęp do badania. Kolejnym elementem jest zakończenie, które jest domyślnie dodawane w konfiguracji badania. Jego treść można dowolnie modyfikować. Funkcja status dostępności daje nam do wyboru następujące opcje. Testowe, dane nie są zapamiętywane, aktywne, nieaktywne. Opcja przedział czasowy daje nam możliwość zdefiniowania, w jakim zakresie czasowym badanie jest aktywne. Wybierając funkcję ustawienia, konfigurujemy dwa parametry. Unikalność wypełniania określa, czy badanie może być wypełnione przez respondenta wielokrotnie, czy tylko raz. Z kolei sposób uwierzytelnienia daje możliwość wyboru pomiędzy sondą dostępną anonimowo lub wymagającą zalogowania się. Dodatkowo użytkownik odpowiednio symbolizuje warstwę przestrzenną, aby była dobrze widoczna na mapie. Następnie możemy skonfigurować pozostałe elementy związane z częścią mapową i zapisać skonfigurowaną mapę z badaniem opinii. W tym celu wybieramy zakładkę Zapisz. Mamy tu trzy możliwości zapisania efektów swojej pracy. Wybierając przycisk Zapisz i uruchom, spowodujemy zapis aplikacji jako mapy z badaniem opinii z automatycznym uruchomieniem jej w nowej zakładce przeglądarki. Wybranie opcji Zapisz i zamknij powoduje zapisanie konfiguracji badania bez jego uruchomienia. Natomiast opcja Zapisz spowoduje zapisanie konfiguracji bez opuszczania studia aplikacji mapowej. Zapisane badanie dostępne jest w menadżerze zasobów. Respondent posiadający dostęp do aplikacji może wypełnić badanie opinii. Wciśnięcie widgetu z gwiazdką umożliwia otworzenie badania ze zdefiniowanymi pytaniami. Użytkownik wypełnia badanie i wysyła odpowiedzi, wybierając przycisk Wyślij. Odpowiedzi właśnie trafiły do systemu.
Autor badania ankietowego może pobrać wyniki wypełnionych ankiet z poziomu menadżera zasobów. W tym celu na interesującym go formularzu badania wybiera opcję Eksportuj.